Są pacjenci, którzy nie narzekają, powiedzmy, na takie dolegliwości codzienne, bo są dobrze prowadzeni, mają wprowadzone odpowiednie leczenie i dobrze sobie radzą, mają wsparcie od rodziny, od bliskich, są dobrze zaopiekowani. I to jest jedna grupa pacjentów, ale powiedzmy niewielka. Natomiast większość pacjentów, którzy chorują na niewydolność serca, niestety mają problemy w życiu codziennym. I to są bardzo prozaiczne rzeczy. Wykonanie zwykłych czynności domowych, nie wiem, kąpiel, prysznic, wyjście po schodach na górę, pójście po zakupy. Jeśli są to osoby samo odczuwają te swoje dolegliwości, jeszcze mało tego, mają jakby taki dyskomfort psychiczny. Częstokroć jest tak, że ci pacjenci czują się pozostawieni sami sobie. I tutaj dochodzi jakby taki element jeszcze właśnie um, obniżenia nastroju spowodowany dolegliwościami. Oprócz tego, no to z takich naprawdę banalnych wydawałoby się czynności, niestety muszą ci ludzie być wyręczeni przez osoby bliskie. Nie mogą już nawet, powiedzmy, odkurzyć, tak? Bo dla nich to jest zbyt duży wysiłek. Czują się wykluczeni i w życiu rodzinnym, i w życiu takim społecznym, bo niestety w tym momencie te kontakty towarzyskie czy rodzinne są ograniczone, bo nie zawsze mają dobry dzień, jak to się ładnie mówi. Nie mogą sobie pozwolić na wyjścia, ograniczone mają jakby takie rozrywki, jakby trudno to powiedzieć w sensie, w sensie takim, że na przykład pójście do kina, czy do teatru, czy na, nawet na jakąś taką imprezę na wolnym powietrzu, to dla nich jest nieosiągalne ze względu na samopoczucie. Oprócz tego tacy pacjenci też czują się wykluczeni społecznie, bo niestety do tej pory, jak na przykład byli aktywni w jakichś klubach, w jakichś grupach, czy w ogóle nawet jeśli chodzi o samorządy, jest sporo osób, które gdzieś mocno się udzielały. Niestety po takiej diagnozie i przy takich dolegliwościach muszą jakby zweryfikować swoje plany i niestety no, nie są w stanie, mimo najszczerszych chęci, już udzielać się tak jak do tej pory. No i jeszcze jedna rzecz, e, czyli wykluczenie zawodowe.
Gros tych pacjentów, jeśli nie mają wdrożonego odpowiedniego leczenia, niestety nie może kontynuować pracy. I to jest dla nich ogromnym problemem. Nie, niejednokrotnie poza takimi czynnikami fizycznymi, zdrowotnymi, dochodzą do tego właśnie problemy czysto psychologiczne, czyli taka nawet popadanie w depresję, tak? A poza tym problemy materialne, bo to się wiąże niestety z ograniczonym zarobkowaniem, z budżetem, który niestety się zmniejsza, a leki czy leczenie kosztuje. W związku z powyższym oni się czują jakby troszeczkę, jak to niektórzy z nich mówią, na czyimś utrzymaniu, tak? Że nie mogą sobie poradzić, nie mogą się pogodzić z tym, że to nie oni jakby mają swoje życie we własnych rękach, tylko muszą być zależni, czy są uzależnieni od rodziny, od bliższej, dalszej rodziny, która musi jakby ten, ten komfort życia codziennego wziąć na swoje barki, to utrzymanie, łącznie z wydawaniem środków na, na, na leczenie. Więc to jest, nie jest to, nie jest to nic dobrego. My jako organizacje staramy się jakby tłumaczyć tym pacjentom, ale nie tylko pacjentom, bo świadomość pacjentów to jest jedno, ale staramy się również pokazać rodzinie, przyjaciołom, że to nie jest koniec świata i pokazujemy drogi, w jaki sposób można takiego pacjenta wspierać, żeby on się nie czuł obciążeniem, żeby nie czuł się ciężarem dla rodziny, żeby mógł dalej aktywnie funkcjonować mimo swojej choroby i mimo tych dolegliwości, które posiada. Także myślę, że no nie jest to łatwe życie. Zresztą nie ma choroby, która przebiega bezobjawowo, czy tak w cudzysłowie lajtowo, prawda? Akurat schorzenia z zakresu chorób sercowych, no niestety wiążą się z dużym obciążeniem fizycznym i to, co kiedyś było dla nas naturalne, czyli na przykład uprawianie sportów, tak? Czy dla osób starszych zabawa z wnukami, wyjście z nimi na spacer czy do piaskownicy, to było, rzecz, było rzeczą oczywistą i, i jakby osiągalną. Tak w tej chwili no, ci pacjenci rezygnują z wielu, wielu, wielu przyjemności i niestety czują się w, z tym niekomfortowo.